Wejherowska kolegiata po raz kolejny wypełniła się słowami Biblii w języku kaszubskim. Tradycyjnie czytała je aktorka Danuta Stenka. Odczytała Księgę Psalmów, część trzecią, Mały i Wielki Hallel. Po raz pierwszy usłyszeliśmy też fragmenty psalmów w poczwórnej wersji językowej, czyli kaszubskiej, greckiej, hebrajskiej oraz polskiej.
Ja myślę, że to też jest ciekawe spojrzenie na... Czytamy psalmy, czytamy siedem psalmów i taką odbywamy z każdym psalmem krótką drogę historyczną. Hebrajski, greka, polski, kaszubski.
Oprócz aktorki Danuty Stenki fragmenty pisma czytali aktor Jerzy Kiszkisz, wersja grecka oraz polska, i ojciec Jakub Waszkowiak, który w Jerozolimie kilka lat studiował właśnie język hebrajski.
Kiedy się o tym dowiedziałem, byłem bardzo podekscytowany, zwłaszcza koniecznością panowania języka obcego. I tutaj troszkę no, mnie to zdetonowało. Najpierw bardzo w niejaką konfuzję <laughs> wprawił mnie, ale po czasie oswoiłem się i wydawało mi się to bardzo interesujące.
W pierwszej chwili taki poczułem, że no naprawdę y, ciekawi ludzie bardzo i, i taki no naprawdę czuć był profesjonalizm, nie? Że, że bardzo dobrze się współpracowało z tymi ludźmi, naprawdę bardzo dobrze, bardzo szybko to szło też. Także no ja mam bardzo dobre wrażenia z tego.
Jerzy Kiszkis wcześniej uczestniczył w projekcie Verba Sacra, ale realizowanym w Poznaniu, natomiast ojciec Jakub Waszkowiak po raz pierwszy wziął udział w przedstawieniu. Reżyserem Festiwalu Słowa jest Przemysław Basiński. Przekład na język kaszubski jest autorstwa oczywiście ojca Adama Ryszarda Sikory.
Chodziło o to, żeby dać głębszą perspektywę tym psalmom, które były czytane po kaszubsku, by pokazać, że te kaszubskie modlitwy włączone są w modlitwy pokoleń, które modliły się nimi już nie tylko właśnie w różnych krajach, różnymi językami, ale że modliły się całe cywilizacje.
O stronę muzyczną zadbał pochodzący z Wejherowa kompozytor Cezary Paciorek.
Do tego stopnia traktuję to duchowo, że ja nawet powiedziałbym, że dążę do tego, żeby wszystko, co robię, miało wymiar sakralny, czyli duchowy. Bo nawet wtedy, kiedy gram jazz, to nie chciałbym, żeby to była sztuka dla sztuki, albo inna, innymi słowami mówiąc, nie chciałbym, żeby to była miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Słowa przecież z hymnu o miłości. Tylko chciałbym, żeby dźwięki moje zawsze były mniej lub bardziej otwarcie, bo, bo nie trzeba za, zawsze manifestować swojej wiary, ale, ale te moje dźwięki zawsze są ofiarowane Stwórcy.
Cezary Paciorek po raz trzeci przygotował muzykę do Verby Sacra, ale po raz pierwszy towarzyszył mu chór Camerata Musicale pod kierunkiem Aleksandry Janus.